Kochani, witam Wagi w czytaniu na miesiąc maj. Zobaczcie, mamy maj, za chwilę czerwiec, pół miesiąca, pół roku <laughs> już nam gdzieś tam ucieknie. Kochani, dziękuję za lajki, za subskrypcje. One są ważne na tyle, że chociaż mogę tutaj Waszą energię wychwycić, aby te rozkłady ogólne bardziej z Wami rezonowały. Oczywiście no z każdym nie będzie, każdy z Was ma inne życie, także jeśli chcecie odpowiedzi na Wasze prywatne pytania, zapraszam jak najbardziej do kontaktu ze mną. I to tak, ogólnie co w tym maju dla tej wagi się wydarzy? Myślę, że to będzie taki bardzo pozytywny miesiąc dla Was. Dużo optymizmu. Możecie podejmować decyzję o jakimś wyjeździe. Może to być wyjazd nawet zagraniczny. Może tutaj się to wiązać z zarobkami, ale niekoniecznie. Może to być po prostu wyjazd na jakieś imprezy, na jakieś tutaj uroczystości związane właśnie z dziećmi. Coś w tym rodzaju, rodzinne, przyjacielskie. Dużo kontaktów międzyludzkich, spotkań, tak, w gronie znajomych, czy też właśnie rodziny. Dużo ruchu w tym maju i dużo optymizmu, także myślę, że to będzie dla Was fajny, fajny miesiąc, powinniście się z tego jak najbardziej cieszyć. Co niektórzy uważajcie tutaj, czy Wy nie jesteście w jakichś relacjach trójkątnych, chyba że takie Wam odpowiadają i tylko gdzieś chcecie takich luźnych właśnie związków, więc jak najbardziej możecie sobie, dlaczego nie. Ale jeśli chcecie coś stałego, przyjrzyjcie się tym swoim, nie wiem, partnerom czy relacjom, które gdzieś tam powstają, czy na pewno jesteście w tym wszystkim sami, tak? Czy nie okazuje się, że ten ktoś jest zajęty lub ma jeszcze tam, nie wiem, kilka innych zdobyczy. Jeśli chodzi o samych partnerów i to, czy Wam się ta miłość w tym maju pojawi, czy ktoś sensowny się pojawi, ja myślę, że tak. I to jest taka miłość, prawdziwa miłość, z taką dużą dozą jakby prawdopodobieństwa, że z tego będzie związek. Oczywiście może to być wynikiem takich początkowo luźnej relacji. Nie spieszcie się, każdy też mówią, żebyście nie naciskali, jakby nie wchodzili na już na ten związek. Być może ta osoba jeszcze nie jest gotowa lub nie wie, że to jesteście wy i na ile jesteście dla niej ważni. Więc macie też podpowiedź, abyście za bardzo nie naciskali. A skupcie się nad tym rozwojem, dajcie czas. Może trzeba będzie czasami powalczyć o tą osobę. Może to nie jest łatwe. No, co jest, z czego można się cieszyć, co jest łatwe? No nic nam łatwo nie przychodzi. Dajcie czas, nie wymuszajcie. Nawet jeśli macie tutaj jakiś problem z tą osobą, pozwólcie jej na to, pomóżcie jej też rozwiązać te problemy, tak? I z tego może być całkiem, całkiem dobry związek. Dla tych, bo tu mam takie dwie wersje, słuchajcie, no bo przyjrzyjcie się, to jest to, co mówiłam u góry, przyjrzyjcie się, czy wy na pewno jesteście w takiej relacji, jaką byście chcieli widzieć, czy spotkana osoba nie jest po prostu zajęta albo się po prostu wami nie bawi. Wtedy podejmijcie decyzję i zakończcie to. Nie ciągnijcie tego na siłę. Jeśli ten ktoś nie jest sam, nie jest wolny lub was po prostu traktuje jako kogoś, opcję dodatkową, zakończcie to. Wtedy będziecie mieli możliwość na pojawienie się prawdziwej miłości. Nie próbujcie tego ratować na siłę, bo tu nie ma co ratować. To trzeba podjąć po prostu decyzję, kończyć, ucinamy, wchodzimy w nowe, bo te nowe może do Was jak najbardziej przyjść i to może być coś takie wow. A aniołki. Zdobądź się na wysiłek, wielka miłość jest warta podjęcia kroków, do których zostałaś doprowadzony. Zobaczcie. I to można dwojako tutaj rozumieć, dlatego że ci, co tak jak mówiłam, są w takich relacjach niepewnych, odetnijcie to, bo wy jesteście prowadzeni do czegoś innego. Coś innego jest waszym po prostu spełnieniem. Nie trzymajcie się tego na siłę. Ale ta druga grupa osób, która spotka kogoś, ale ze względu na to, że ten ktoś może ma jakieś blokady, może ma obawy, może ma jeszcze jakieś sprawy do zakończenia, nie ma jeszcze gotowości do związku, nie naciskajcie. Próbujcie mu w tym pomóc. Jeśli razem przejdziecie tą drogę, to może się okazać, że ta wielka miłość będzie dla Was spełnieniem i to jest to samo, co pokazał Tarot. Także zobaczcie, to się nakłada jedno na drugie, czyli no, coś w tym musi być. Czasami jest tak może, że Wy chcecie takich związków na już. No to też zależy, w jakim wieku jesteście i do czego zmierzacie i jesteście zniecierpliwieni, bo to się tak pomału toczy. Czasami czas wcale nie działa na Waszą niekorzyść, tylko wręcz przeciwnie. Warto jest dać ten czas, nie zniechęcać się za szybko, bo to nie jest na już. No nie jest, bo nie może być. Widocznie nie wszystko jest jeszcze tak dopięte na ostatni guzik, aby mogło z tego wyjść to, co byście chcieli, ale spełnienie przyjdzie. Związki stałe. W co niektórych związkach one się mogą po prostu pokończyć. Może przechodzą tu zmiany losowe i możecie uznać, że to nie jest to, że albo to się wypaliło, albo się z różnych innych powodów skończyło i możecie mieć chęć wyjścia, zakończenia tych związków. One się mogą po prostu posypać i ten maj może Wam już przywieść taką, jakby jesteście pewni swojej decyzji. Wy już nie chcecie tego dalej dalej prowadzić, bo to nie jest to, co Wam daje radość, co Wam daje szczęście. W innych tutaj związkach, które gdzieś tam są, mogą się pojawić problemy. Jest konieczność zmiany sytuacji, tak? Być może nie poświęcacie sobie tyle czasu, być może nie rozmawiacie ze sobą na tyle i tak żyjecie obok siebie. No, dzieje się wszystko poza Wami, Wy możecie funkcjonować fajnie w społeczeństwie, ale czy z sobą funkcjonujecie fajnie? No tutaj można by było się zastanowić, więc próbujcie coś zmienić. Jeśli czujecie, że ten związek nie daje Wam radości, nie daje Wam spełnienia, że coś się zaczyna dziać, to reagujcie zawczasu, bo to może spowodować, że Wy po prostu się poukładacie, będzie fajnie, a jak to zaprzepaścicie, może się okazać, że za jakiś czas już nie będziecie istnieć albo będziecie się w tych związkach po prostu męczyć. Praca i finanse. Uważajcie na finanse, bo mogą tutaj być jakieś straty finansowe, też przy wyjazdach, także ja tu też wspominałam, że te wyjazdy Wam się mogą pojawić, także nie wydawajcie za dużo pieniędzy, bo może się okazać, że końcówka roku wpadnie Wam jeszcze jakaś sytuacja finansowa i będzie ciężko sobie z tym poradzić, aby tak wyjść na swoje, tak? Także uważajcie na te pieniążki. Jeśli chodzi o pracę, to myślę, że gorszy miesiąc, gorsza część miesiąca w pracy to może być ta końcówka. Dlatego, że tu możecie w ogóle się skupiać na czymś zupełnie innym, może Wasze prywatne sprawy będą tak dominowały, że nie będziecie potrafić się skupić nawet na pracy, tylko będziecie się skupiać na jakimś własnym problemie, a praca Was tak niekoniecznie będzie interesowała, a to może znowu spowodować też problemy właśnie w samej pracy. Osoby, które szukają pracy, ja myślę, że możecie mieć oferty nawet wyjazdu gdzieś zarobkowego poza miejscem Waszego zamieszkania i tutaj taka perspektywa znalezienia tej pracy lepiej się rysuje w tych pierwszych 2 tygodniach miesiąca maja niż później. Kochani, życzę Wam wszystkiego, co najlepsze, spełnienia i tej miłości, i pieniędzy, wszystkiego, co tylko byście chcieli. Dziękuję Wam i do usłyszenia.